Rodzice zanudzają was tekstami. Wyglądaj i myśl jak człowiek. Ucz się, nie filozuj. Idź w ślady tatusia. Jak się temu nie dać? My mamy własne radio, nadajemy incognito i dlatego mówimy, co nam gra w duszy na full.
We change the rules around. We've got a different sound. Tuned into the underground. 'Cause when it gets too much, you have no choice. Oh yeah, you gotta make some noise. Are you listening? Are you listening?
Radiostacja Roscoe.
We're on the air.
Słuchacie radiostacji Roscoe.
Mój kumpel Lopez. Wtorek.
Teraz, Travis, wykręcaj.
A po co ja właściwie do ciebie dzwonię?
Nieważne.
Fajna zabawa.
Durendalowie, Lilly, Filip i Simon. Zostaw wiadomość po sygnale.
O, dzień dobry, mówi posterunkowy. Dzwonię w związku ze skargą sąsiadów, którzy narzekają na ciągłe wycie.
Ray! No już, jak ci się to podobało?
Słyszałem, że Bobby tak zaczynał.
Ja tylko chciałam trochę podkręcić wizerunek moich staruszków, ale coś to za słodkie, no nie?
Wysypki aż dostałem.
I tak lepsze to niż poprzednie.
Po sygnale prosimy zostawić wiadomość. Oddzwonimy. Dziękuję. Lilly, jak to się wyłącza? Lilly, co mam do diabła wcisnąć?
<laughs> U nas przynajmniej jest sekretarka. Jak u was nikogo nie ma, telefon dzwoni jak wściekła. Jak ty odbierasz, to jakby gadało się z lokajem.
Uuu.
Halo, rezydencja Brennanów, mówi Ray Brennan. Czy mogę w czymś pomóc?
Co by zrobił twój stary, gdybyś powiedział po prostu jo?
Pewnie by wrzasnął do mnie jojdź sobie do kumpli, a potem zrobiłby mi wykład na temat dobrego wychowania. Po czym kazałby mi iść do swojego pokoju i zastanowić się, czemu przynoszę wstyd jemu i matce.
A co masz właściwie robić, żeby nie przynosić im wstydu?
W tym tygodniu na przykład mam bawić się w dobrego synka i grzecznie pozbyć się bokobrodów, bo uwaga, szykujemy się z rodziną do corocznego portretu.
O, przecież fajnie ci w nich.
Mówisz?
Pewnie.
Heh. To na pamiątkę.
<laughs> I tak zostawię baki. Wywal to zdjęcie, dobra?
A co, postawiłeś się?
Ja mu trochę pomogłem.
Wiecie, uznałem, że warto o nie zawalczyć. Chcesz je pomacać?
Nie, dziękuję.
Ej, to jest niezłe. Będzie ostra jazda.
Eee, chwila, stary, co kombinujesz?
Tu Pytalski, myślę sobie właśnie, kiedy warto postawić się rodzicom? Lopez, jak uważasz?
Eee, no czasem pewnie warto. Najlepiej podam ci przykład.
Wczoraj wieczorem.
Wczoraj był u nas na kolacji mój kumpel Pytalski. Zwykle wtedy, dla odmiany, ojciec czepia się jego.
I co, panie kudłaty łeb, masz już dziewczynę? Nie?
To nie takie łatwe.
Moja rada? Idź do fryzjera. Co on ma na głowie, jak mocniej zawieje?
Czasami udaje mi się odlecieć.
<laughs> Tato! Wymyśliłem fajne hasło na mecze. Jest dobrze. Jest lepiej. Odleciało w kosmos!
Jak czyjeś baki, prawda?
Opanuj się spokojnie.
Ray? Tata chce ci coś powiedzieć.
Przypominam mu tylko, że w sobotę robimy zdjęcie i że do tego czasu powinien coś załatwić.
Kapisko. Znaczy, jeśli skapowałem te subtelne aluzje, to mam zgolić baczki. Dobrze mówię?
Po kim ty jesteś, synu, taki domyślny?
Eee, tato, e, a czy na tym portrecie nie ma być widać, jak obaj dorastamy? A w końcu zarastanie włosami to też dorastanie, nie?
Jutro marsz do fryzjera.
Uuu, tatuś zrobił się stanowczy.
Tato nie chce i już. Przecież nie mam tatuaży ani kolczyka w nosie. To tylko baczki. Niewinne niczym u dzieciątka.
No cóż, jak sobie chcesz. Wolisz się zachować? Dobrze. Szkoda, że nie będziecie na zdjęciu, ale skoro tak postanowiłeś...
Jasne, tak postanowiłem. I tak to było. Imiona bohaterów oczywiście zmieniłem, żeby zachować naszą anonimowość i żeby chronić siebie przed bratem sadystą, który czasem lubi się nade mną popastwić.
Zaraz, zaraz, momencik. Czyli ty rzuciłeś swoje, on rzucił swoje, no i co potem?
A potem obaj naraz chwyciliśmy za srebrne sztućce mamy i walczyliśmy przy stole, póki jeden z nas nie padł.
A zwycięzca dostał od mamy po tyłku.
To co teraz będzie z portretem rodziny?
Mnie to zwisa i powiewa.
No dobra, a jeśli ojciec dał ci spokój tylko z tego powodu, że był u was twój kumpel, ale dzisiaj go nie będzie, no i co wtedy?
Zapraszamy na wyjątkowy, specjalny program Mój Kumpel Lopez. Zaraz, zaraz, co macie dziś na kolację?
A co dzisiaj jest wtorek?
A, dzień wieprzowiny w kary.
Wkrótce w specjalnym programie Mój Kumpel Lopez usłyszycie o wieprzowym buncie. Nasz bohater będzie obalał domowego tyrana. Jutro w radiostacji Roscoe.
Nie usłyszycie, nie chcę o tym gadać na antenie.
Nie wygłupiaj się. W końcu właśnie po to rozkręciliśmy tę stację, żeby walić wszystko prosto z mostu.
Słuchajcie, przez was dzisiaj nie tknę wieprzowiny.
Każdy z nas ma jakąś historię. Teraz akurat pasuje nam twoja.
Co tu dodać? Nie zapomnijcie o jutrzejszym programie, w którym Lopez wywołuje wieprzową masakrę. Mój kumpel Lopez. Uwaga! Nie poleca się, by programu słuchały dzieci, ich niańki oraz wegetarianie.
Środa.
Mój kumpel Lopez.
Rzecz dzieje się przy stole we wtorek wieczorem. Jadałem już wieprzowinę mamy i nie było problemów, więc domyśliłem się, że czyści mnie raczej z powodu ojca, który gapi się na mój lewy baczek, jakby zobaczył krokodyla.
Wczoraj wieczorem.
A, byłem szybszy. <laughs> Mm. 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 Skarbie, to mięso jest pyszyste, czyli pyszne i soczyste, wypasione na maksa.
Tato!
Mm, wiem, synu, wiem. Miałeś chrapkę na ten kawałek, wiem, ale ja zwyczajnie nie mogłem się powstrzymać. Nauczyłeś nas wczoraj, że trzeba myśleć tylko o sobie, więc odtąd każdy z nas dba o siebie. Mm. Mm. Zauważyłeś kiedyś, że ostatni kawałek zawsze smakuje najlepiej? Wiesz, do czego zmierzam, synu?
Tak, i jeśli deser też chcesz mi zabrać, do piątku masz szlaban. <laughs>
Hmm.
No co ty? <laughs> Tak powiedziałeś ojcu?
Nie mogłem się powstrzymać. Wiesz, jaki jestem, kiedy się zdenerwuję.
Już sobie wyobrażam, jak twój stary dostaje wścieklizny.
Nie będziesz mi tu pyskował! <laughs> Nie, nie aż tak. Zwyczajnie wycelował we mnie palec. W sumie szkoda.
Masz natychmiast iść do swojego pokoju i tam porządnie się zastanów, dlaczego przynosisz wstyd rodzinie.
Niestety muszę cię zniszczyć, żałuję. O, poważnie? To będziesz żałował jeszcze bardziej.
Masz swój budyń, synu.
A co, niedobry?
Skąd? Tylko posypałem na wierzchu strychniną.
Strychniny akurat lubię.
Mam też dla ciebie nowy okrzyk kibica. Wymyśliłem go w toalecie. Łap kawałek chleba i musztardę, chłopie. Najwyższy czas na wielkie salami. Jak?
Wielki szlem, wielkie salami. Niezłe.
Wiem.
I co? Myślisz trochę nad sobą?
Jasne.
A konkretnie nad czym, synu?
Konkretnie zastanawiam się, jakby tu więcej nie przynosić wam wstydu.
No i?
Mam niejasne wrażenie, że twoje widzimisię na temat moich włosów to wyłącznie twoja sprawa. Ja mam widać inny gust.
Raz do roku mógłbyś się nagiąć. Ja chcę tylko, żebyś na zdjęciu wyglądał jak człowiek.
A może ja się sobie podobam z baczkami, co? To według ciebie jest egoizm? Ja myślę, że egoizm to komenderowanie wszystkimi, żeby wyglądali tak, jak ty sobie wymyślisz.
Proszę bardzo, skoro raz jeden nie możesz podporządkować się zasadom panującym w tym domu, to może wolisz dłużej nie być członkiem rodziny Brennanów. Może bardziej odpowiada ci rola sublokatora, chłopcze.
Ty żartujesz?
Założymy się?
Dzięki, tato. No to zakład.
Na jakich zasadach?
Zasady? Pokój udostępniają nieodpłatnie. Muszę płacić za wyżywienie. Za to dostanę pół kieszonkowego. Pozostałe zasady są takie. Mogę robić, co chcę i nosić, co chcę. I kładę się spać, kiedy chcę. I najlepsze. Uwaga! Mogę jeść, co mi się podoba.
Dla wszystkich, którzy słuchają nas w domach. Lopez otworzył właśnie wściekle zielony tort z żółtym, lukrowanym napisem, który głosi: Założymy się? <laughs>
Jutro znów mój kumpel Lopez, bohater, który zerwał się ze smyczy tatusia, dowie się, co to wolność i zacznie nowe...
Życie jak w Madrycie.
Wyszliśmy, kto wie gdzie. Zostaw wiadomość, jeśli chcesz.
Dobre.
Brzmi jak ballada o utraconym domu. O, w dobrym sensie znaczy się.
Chciałam, żeby to miało jakąś głębię. Coś w tym nie tak?
Jakby trochę za dużo tej głębi.
Ciekawe, co teraz porabia nasz kumpel Lopez.
Pewnie zabił go już ojciec, jak zobaczył tort.
Nie wiem, czy Ray by tak szarżował, gdybyśmy nie nawijali o tym w radiostacji.
A czy to ważne? On się bije o swoje i w porządku.
Tylko żeby się nie sparzył.
Słuchaj, za wolność się płaci.
Ale nadmiar wolności nie zawsze jest dobry.
Że jak? Nadmiar powietrza może też.
Dla ryb na przykład. Im nie służy.
<laughs> Założę się, że Ray sobie radzi. Zaraz go spytamy.
Odbiorę. Ja?
Would I want to be like you? The cutouts shove their insults as I'm walking down the hall. I turn around and tell them, go back to the shopping mall. I won't change. I won't change.
U Mikeja zamknięte. Piątek.
osiemdziesiąt osiem i jeden radiostacja Roscoe. Tu Pytalski, tak się zastanawiam. Kogo my tu mamy? To nasz kumpel Lopez, już czwarty dzień z rzędu w tej samej koszuli.
Ech, jakby jechało zgniłą rybą. Ech.
Za chwilę mój kumpel Lopez, a w nim bezcenne refleksje na temat wolności i jej kosztów. Nasz bohater przekona się, że wolność nie zawsze jest słodka. Bywa także cuchnąca.
Płaćcie za prysznic, to od was też będzie jechało.
Dedykuję ci ten kawałek, Lopez. A możliwe, że jak trochę damy czadu, to już nie będzie cię czuć.
Dzwoniłem do ciebie wczoraj.
Nikt mi nic nie mówił.
Ciekawe czemu.
Wczoraj wieczorem.
Halo? Kto? Ten, co z nami mieszka? Tak, tak jest, ale ma szlaban na telefon, więc niech najpierw za niego zapłaci. Takie są zasady. Papa.
Słuchaj, Ray, jasne, że głupio to teraz wygląda, wiem, ale może byś już dał za wygraną.
A gdzie moje prawa?
Chłopie, to przegrana sprawa, ojciec cię wykończy.
I na zdjęciu będziesz całkiem łysy.
I tak nie wygrasz.
Ha, dajcie se siana z tymi kazaniami. I tak mam do przodu. Nigdy nie miałem takiego luzu, nareszcie żyję. Dobra, dawaj dżingiel, łosiu.
Mój kumpel Lopez.
W kolejnym wydaniu programu Mój Kumpel Lopez nasz bohater przeimprezuje kolejny wieczór, ale będzie jazda. Co wy? Szybko, no, szybko, szybko, no. Robson, słuchaj, mam tylko minutę, bo ojciec zaraz zauważy, że zwinąłem telefon. Wyskoczymy gdzieś wieczorem?
Nie mogę, idę z mamą do kina.
Jasne. No dobra. Siema. Lilly.
Nie ma nas!
Poniedziałek.
Gdyby był telefon zaufania dla popaprańców, którzy są lokatorami we własnym domu, to słowo daję, w piątek bym z niego skorzystał. Nie mogłem znieść własnego smrodu, więc koło dziesiątej zawinąłem się z domu. Nadszedł czas na wielkie salami! O! <laughs> Co ty tu kurde robisz?
A ty co tu robisz? Śpię, dobra? A przynajmniej próbuję.
Ale dlaczego nie w domu?
Chyba widać, ja też mam swoją własną imprezę, ziomal.
I starym to nic nie robi?
U mnie w domu prawie nic nikomu nie robi. Moi starzy w zasadzie nigdy się do mnie nie wtrącają. Bo to, rozumiesz, jest na czasie.
Na czasie. Gdybym tydzień temu to usłyszał, uznałbym, że farciarz z ciebie. Już dziś, w specjalnym wydaniu programu Mój Kumpel Lopez.
Nasz bohater dostaje bezcenną lekcję życia od bardziej doświadczonego kumpla.
<laughs> Ach, żałosne to, nie?
Dosyć.
Pogoda jak zwykle dopisała. Dzisiaj mamy piętnastą rundę rozgrywek. Kluby są równorzędne, więc trudno przewidzieć, która dziś zwycięży.
Chyba nie dlatego jeszcze nie śpisz, że na mnie czekasz.
Uwaga, uwaga, proszę Państwa.
A co mnie obchodzi sublokator?
Uwaga, przepiękna rozgrywka. Proszę Państwa, ubiegłoroczny spadek formy asa gospodarzy należy już do przeszłości.
I co? Jaki wynik?
Wracamy na boisko.
Nie wiem. Zanim przysnąłem, było cztery do trzech.
Pałkarz gości wyautowany. Tak, proszę Państwa, pojawia się Ramirez. Tak, na jego miejsce wchodzi Ramirez.
Chapnę sobie ciasta. Chcesz trochę?
Szykuje się do odbicia.
Nie, błagam, nie, żadnego ciasta, mogę kopać rowy, albo zapłacę, albo nie wiem co.
Jest to zawodnik, który w ubiegłym sezonie zdobył największą ilość.
Zrobię wszystko, tylko, tylko nie każ mi znowu jeść ciacha.
Siemy w napięciu, co się wydarzy, co się wydarzy? No, brawo, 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 proszę
A sałatka ryżowa może być?
O, nawet nie masz pojęcia, ile to dla mnie znaczy.
Państwa, niebywałe odbicie. Wchodzi Delgado, dwa auty, dziewiąta zmiana. Nadlatuje piłka, Delgado odbija w lewo.
Jest dobrze.
Brawo, brawo!
Jest lepiej.
Jest najlepiej.
Home run! Kibice na
Odleciało w
Odleciało w
trybunach szaleją.
kosmos!
kosmos!
Zwycięstwo, proszę Państwa!
Słuchaj, synek. Trochę ostatnio myślałem i doszedłem do wniosku, że głupio, żebyśmy rozpętywali trzecią wojnę światową z powodu jakichś baczków.
Właśnie, tato, to bez sensu.
Może w takim razie skoczę do schowka, wezmę porządne nożyczki i załatwimy to od razu.
Kapujesz?
Super. Jasne. Wiesz, może umyj mi jeszcze do tego pupkę i zmień pieluchę. Nieźle. Brawo, stary. Człowiek całe życie czeka, żeby rzucić taki tekst. A potem drugie tyle czeka na reakcję ojca.
Chcę tylko, żebyś wyglądał jak Brennan.
Hmm. Tato, doskonale wiesz, że nie o to biega. Zwyczajnie nie możesz się pogodzić z tym, że dorastam.
Pudło.
A właśnie, że nie. Tato, spójrz prawdzie w oczy. Jestem dość dorosły, żeby czasami decydować o sobie. A już na pewno o tym, jakie nosić włosy.
Nie jestem taki pewien.
Ha. Serio?
Serio.
No to dawaj, dotknij baczka.
Daj spokój.
No szybko. Dotknij.
Dobrze, patrz, dotykam baczka.
Z obrzydzeniem.
Faktycznie, coś mi niedobrze.
To się, tato, nazywa dojrzewanie.
Dobrze wiem, jak to się nazywa. Tylko trudno do tego przywyknąć, kiedy zdarza się to twojemu synowi.
O, nie przejmuj się. I tak ciągle mam umysł sześciolatka.
Wiesz, jak byłem w twoim wieku, miałem takie baki, że nawet sobie nie wyobrażasz.
Niemożliwe.
Serio? I jeszcze mój ojciec zawsze mówił na nie plejsy. Czyli plereza i pejsy. Wypas na maksa.
Wypas na maksa! Wow!
Idę się przekimać. Chciałbym wypaść jak człowiek na jutrzejszej fotografii. Chyba ty też. Wiesz, Ray? Zostaw je w sumie. Ale błagam, wykąp się dobrze? Śmierdzisz zgniłą rybą.
Było to bardzo, bardzo specjalne wydanie programu Mój Kumpel Lopez.
Ach, aż łezka mi się wokół zakręciła.
I co to wszystko? Finito, zero sprawy i obaj żyli długo i szczęśliwie?
Nie do końca, bracie. Nie do końca.
Twoje baczki! Zgoliłeś!
Nic nie jarzy.
Ja też nie bardzo. Może ściąłem je po prostu, bo to moja decyzja. Może zwyczajnie dałem się ojcu zrobić w jajo. Ale tak naprawdę to chyba chciałem wciąż być maleńkim syneczkiem tatusia.
O,
Ta. Za to za jakiś rok zapuszczę baki do pasa, takie, że jak słowo daję, szczena wam opadnie, ale będzie jazda.
świetnie, ale i tak będzie mi brakowało tamtych.
Teraz mi to mówisz?
Szkoda ich, a takie już były jedwabiste.
Zaraz odrosną.
A jak nie? Podobno czasem po przycięciu obumierają cebulki włosowe. Dobrze, że kiedy jeszcze je miałeś, zrobiłem zdjęcie.
Ha, to niemożliwe.
Chłopie, a właśnie zacząłeś wyglądać jak super gość.
Twoje baczki to nawet wczoraj mi się śniły.
Nie wkurzajcie mnie, co? Śniły ci się? Eee, kurde.
Wersja polska, Masterfilm na zlecenie Minimaxa. Reżyseria Elżbieta Jeżewska. Dialogi Katarzyna Wojsz. Dźwięk Katarzyna Lenarczyk i Elżbieta Mikuś. Montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Ewa Chmielewska. Wystąpili Julia Kołakowska, Marcin Pawłowski, Leszek Zduń, Marek Włodarczyk, Jacek Rozenek i inni. Teksty piosenek Andrzej Brzeski. Opracowanie muzyczne Eugeniusz Majchrzak.